trzeciego maja, środek majówki, piękna pogoda, gramy z Arką. I warto tutaj dzisiaj być. Pokażemy wam w tym vlogu dlaczego. Nie tylko dlatego, że mamy masę wspaniałych gości dzisiaj na tym meczu, bo zaprosiliśmy naprawdę sporo piłkarzy z klubu stu. Mamy tego ziomeczka też.
Jedziemy!
Jedziemy! Mamy konkretnego rywala dzisiaj. Arka Gdynia, zespół lidera pierwszej ligi. No i mamy też grilla z naszym sponsorem, ale mamy też niezłego grilla na trybunach. Bo to, co dzisiaj zrobili kibice, to naprawdę mówi samo przez siebie. Co ja wam będę opowiadał? Łapa w górę, jedziemy! Podoba mi się ta forma podania.
Fajna, co?
No, nawiązuje troszkę do tego, co spotkaliśmy w Rzeszowie. To jest fajna forma podania. To jest, to jest wygodna forma podania.
Czekaj, jeszcze tylko wyżebram picie i... Zdradzę wam sekret, one nie leżą już pod, pod krzesełkami, tylko są podklejone pod krzesełka. Musicie w ten sposób szukać.
Co się właśnie wydarzyło?
Widzia, widzisz, myślałem, że to funky, a one po prostu chciały vouchery.
Kiełbaska jest godna, tym bardziej, że gratis.
Polskie mięso i wędliny Łukosz. No to dowiedziałem się, bo musiałem się przygotować lepiej niż do kartkówki w szkole, że, że kiełbasa, ta kiełbasa to jest sześćdziesiąt osiem procent drobiu i dwadzieścia trzy procent wieprzowiny, więc to jest taka kiełbaska z tych lepszych. Sprawdzimy, czy czuć to w smaku. Napój, kiełbaska, mam nadzieję, że dobry mecz, piękny stadion, piękne miasto, no czego chcieć więcej, słuchajcie.
Lider jako przeciwnik.
Tutaj dziewczyny szukają w ramach naszego konkursu Szczęśliwe Krzesełko. Dziewczyny szukają kopert, które są podklejone pod krzesełkami. W tych kopertach są różne nagrody, na przykład bilet na kolejny mecz albo voucher na kubek, tego typu rzeczy. No i trzymam kciuki i przede wszystkim szanuję, bo poświęcają kupę czasu, przyszli wcześniej na mecz. Jest to naprawdę taka fajna postawa.
Kolega przeżywa, bo dzisiaj strzela razem ze S T S-em na bramkę rzut karny. Ja się nie dziwię.
Tak?
Tak.
Kto by nie chciał strzelić karnego ze S T S-em?
O! Powodzenia.
Zobaczymy, jak pójdzie, nie?
Mówi, że ca- Mówi, że cały tydzień trenował.
Tak, tak, cały tydzień, tak. Przed telewizorem.
<laughs>
Tak jest. Słuchaj, kojarzę cię z S T S-u i wiem, że masz dzisiaj jedno kozackie zadanie na przerwę.
Tak, mamy, będziemy robić challenge z kibicem w przerwie meczu, w którym, który polega na tym, że kibic ma za zadanie trafić w poprzeczkę, no lub słupek, lub światło bramki, w zależności od tego, w co ustrzeli, no tyle punktów zdobędzie do klasyfikacji w lidze S T S, w której Podbeskidzie bierze udział.
A jak już wiemy, do konkursu zgłosił się nasz Discordowicz, więc wszyscy trzymamy za niego kciuki. No i niech tam oskubie trochę ten S T S, co?
Słuchaj, no liczymy na poprzeczkę, czyli na sto punktów max, natomiast no co się wydarzy, to zobaczymy.
No i dzięki.
Dziękujemy.
O proszę, zobacz, dawaj.
Kto jest? Kto jest?
Matej.
Właśnie, jest Matej Senić, proszę bardzo.
Czekaj, ja coś sprawdzę.
Co? Chorwacka, chorwackie przeboje.
Zrobimy to dla kibiców, patrz.
Co to jest za piosenka, nie?
Wykonawca i tytuł.
Co to jest za piosenka? Właśnie to tak mnie od razu zasłyszałem, że ten. Jakieś tu.
Liepa Lisi, Ghosty and Thompson.
A.
<laughs> Ajde! Pokaż, jak się trenerzy koncentrują przed meczem.
Nie, tam jeszcze analiza trwa. Dzisiaj tak sznupiemy, zobaczymy, co, gdzie nam się uda wejść. Tam, jak wiecie, do trenerów to tak ostrożnie, nie?
Zobacz, ale trener Kołodziej w okularach wygląda na jeszcze mądrzejszego.
Ten, tak, tak, tak. To jest jakby ten efekt. Okulary zerówki, ale dodają im tak, takiego szacunku, nie?
Ja. Intelektu.
Takiego. <laughs>
Dzisiaj możemy liczyć na częściowe wsparcie klubu Stół. Większość, yy, większość zawodników, którzy są obecnie w Bielsku, będą nas wspierać. Będzie z nami między innymi Krzysiek Chrapek, będzie Robert Demjan, będzie Bartek Konieczny, Tomek Górkiewicz, Richard Zajac, także będzie naprawdę sporo gości.
Richard Zajac.
A dlaczego? Bo są z klubem w kryzysie. Wszyscy mamy tego pełną świadomość, że jesteśmy w najtrudniejszym okresie od dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech lat. No i tylko będąc razem możemy go przezwyciężyć. Idzie, idzie! Jeszcze dwa razy. Idzie, idzie! I najgłośniej. Idzie, idzie! Dzieciaki z B B T S-u, rocznik dwa tysiące czternaście. No powiem szczerze, że jeżeli tak, tak grają, jak śpiewają, no to o przyszłość możemy być spokojni.
Panowie, głowy do góry, dawać, już na zmianę wychodzimy. Wierzymy jeszcze w siebie przede wszystkim. Nie chcę widzieć przegranych ludzi. Macie wierzyć w siebie, wyjść i zgarnąć, kurwa, w końcu zwycięstwo.
Kto wygra mecz?
Piąteczka, jak masz na imię?
Janek.
No to Janek tutaj w przerwie, jak się zakończyła pierwsza połowa, podejdziesz sobie tam na dół do takiej barierki z numerem trzy D i będziesz brał udział w zabawie.
No panowie, co teraz robicie? Co robicie już po karierze, a może nie wszyscy po karierze?
Na meczu jesteśmy.
No na meczu, a poza tym tak szkółka, jakieś tego typu klimaty.
Szkółka oczywiście swoje interesy, a przede wszystkim serce do Podbeskidzia.
Rysiek? No Rysiek wiemy, co teraz robi, trener bramkarzy drugiej drużyny. Ale też z tego, co widziałem, dzisiaj miałeś inne obowiązki.
E, to znaczy?
Byłeś na turnieju w Wilkowicach, nie?
A tak, no też no, nowe, nowe doświadczenie, wiem, era Facebooka, nic się nie ukryje. Nowe doświadczenie, no i bardzo fajne. Tyle mogę powiedzieć.
A ty, Demi, strzelasz jeszcze bramki w tej drugiej lidze słowackiej, czy?
Ja już jestem w Czechach, w piątej, tak.
W Czechach jesteś, w piątej.
Tak, tak. Jeszcze, jeszcze troszeczkę gram, trenuję, także powolutku jeszcze. Utrzymuję się. Dzisiaj jeszcze biegnie, no utrzymuję się jeszcze.
No słuchajcie, jedna rzecz, co mogę powiedzieć, że tutaj Rysiek i Robert jak wino, im starsi, tym, tym lepsi. <laughs> Bartek też, Bartek też, ale to przede wszystkim tutaj panowie, panowie z tej, z tej naszej zagranicy, ale w sumie jak Polacy, nie? Miło was widzieć, panowie, i nie będziemy więcej zawracać. Kibice się pewnie zastanawiają, co teraz robisz?
No, aktualnie pracuję i zajmujemy się wspólnie z Darkiem Kołodziejem i Damianem Zdolskim szkółką sportową Football Projekt.
A grasz jeszcze gdzieś w piłkę?
E, granie to za dużo, ale uczestniczę czasami w meczach u siebie w L K S Niwa Nowa Wieś.
Okej, czyli tam dajesz jeszcze chłopakom wycisk, bo domyślam się, że czegoś takiego jak ta słynna twoja szybkość to się nie traci.
No mam kilku fajnych zapowiadających się chłopaków, więc mam nadzieję, że może kiedyś zobaczę któregoś z nich w tym miejscu.
Got so much weight on my shoulders, enough to knock me out, but I'm still holding the throne. You'll never know till it's over. So pretty it hurts. Just beware of the thorns. You got a glimpse and you can't resist, luring you in closer. Guess I gotta change. You gonna understand. You wake up again. Got so much I need to cover. All the lies I lied, been with me for too long.
You want an honest man, but you don't understand. I won't be here when you wake up again.
Ile tego poszło? Tu masz ile?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Pięć? I jeszcze poprzednia strona, nie? Osiem koszulek, no pięknie.
Willi, poproszę. Ostatni tam jesteś. No tu.
To nie ma tak, słuchajcie, że za darmo są te koszulki. Chłopaki jak oddali, to muszą się podpisać
Czekaj, to się dobra.
i muszą za te koszulki zapłacić.